Oto szpital. Szpital jest miejscem pracy pana doktora. To tu karetki przywożą chorych. Oto szpitalna recepcja. To tu pani wskazuje ci gabinet, gdzie przyjmuje pan doktor. To miejsce, gdzie pan doktor pyta, co ci dolega.
Hmm. Ah.
Praca pana doktora nie jest łatwa.
Hmm. Hmm.
Pan doktor przyjmuje codziennie wielu pacjentów.
Oh. Hmm. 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 Hmm.
Pan doktor robi wszystko, by pomóc swoim pacjentom.
Hmm. Hmm.
Dzięki pracy pana doktora pacjenci mogą cieszyć się zdrowiem.
Hmm. Hmm.